Jedyna taka oferta na Phuket. Luksusowy resort w samym sercu Bangtao, jednej z najbardziej prestiżowych i pożądanych dzielnic wyspy. Zostań właścicielem apartamentu w aparthotelu pod klucz już od 4 milionów bahtów za 37 metrów kwadratowych eleganckiej, w pełni wykończonej przestrzeni. Bangtao to wyjątkowe miejsce. Szeroka, piaszczysta plaża, turkusowa woda i najmodniejsze beach cluby na wyspie Catch, Carpe Diem, Maya Beach, aż po Laguna Phuket. Tutaj każdy dzień to połączenie wakacyjnego luzu i hotelowego komfortu. Baseny, kino na świeżym powietrzu, nowoczesna siłownia, sauna, kawiarnia, restauracja, klub dla dzieci i coworking dla dorosłych. Wszystko, czego potrzebujesz, by żyć lub inwestować w rytmie resortowego luksusu. To ostatnia szansa, by zarezerwować swoje wymarzone mieszkanie w cenie przedsprzedażowej. Nie czekaj. Phuket Bangtao czeka na Ciebie.